Nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości oraz trzeźwego myślenia. Kochani, w Chrystusie Jezusie naszym Panu, jedynym Zbawicielu każdej osoby ludzkiej, przyjaciele najdrożsi, szansa nasza jedyna spełnia się, realizuje. W drugim liście Tymoteusza, Pawła do Tymoteusza, tak? Czytamy te słowa. Duch mocy i miłości, a nie bojaźni, duch trzeźwego myślenia, nie zalęknienia, pytania Boga o drogę. To jest droga. Kiedy na przykład idziemy swoją ścieżyną życia, a każdy ma swoją wyjątkową, przez mrok, przez ciernie i przez naprawdę trudy idziemy do nieba. Więc idąc tak, musimy naprawdę mieć Boga za naprawdę przyjaciela. Powinno tak być. To jest taki imperatyw miłości, tak? Bo bez tego, no ani rusz. Wszelka naprawdę taka moc człowieka i dostojeństwo pochodzi właśnie z pokoju, spokoju. Oczywiście ten dar serca, pokój jest oczywiście no, w mocy Boga. Będzie chciał, to nam go udzieli. On też nie jest, trzeba tutaj sobie odpowiedzieć bardzo wyraźnie, jako człowiek stajemy przed sobą, stajemy w lustrze, nie zawsze czujemy się spokojni. I to też jest droga. Te trudy właśnie. I trzeba to właśnie przyjmować w pokorze. Bóg zechce, udzieli nam tej wielkiej łaski, ale co możemy zrobić? Przyjąć po prostu Boga, bo bez Niego nie ma absolutnie nic. Oczywiście można tam zakładać maski i tak dalej, ludzie tak robią i marnują swoje życie, czyli umierają pod mm, zasłoną, zamiast właśnie brać pod uwagę fakt, że spoza zasłony emanuje wielki blask Boga z tych dzieci, które są e, szczęśliwe będąc Bożymi dziećmi po prostu, tak? I no, nie chodzi o to, że jest się takim maluchem całe życie, tylko człowiek właśnie dojrzewa w Panu, przyjmuje to od Boga, co ma zadane, tak? I to realizuje. No i właśnie pyta Boga o drogę, tak? Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Taka jest nasza droga. Trójca Przenajświętsza, tak jak pokazała Maryja właśnie w swoim życiu, ale każdy z nas ma naprawdę szczególne i bardzo wyjątkowe, bardzo konkretne. Uczymy się w szkole, w szkole Bożej Miłości, idziemy razem do nieba. No taka jest prosta droga każdego człowieka. Nie można się oszukiwać, tak właśnie jest. Bóg jest tym, który jest. Alleluja, kochani przyjaciele. I na przykład, kiedy ktoś, y, na przykład mnie czy tobie, nie chciałby w czymś pomóc i konkretnie chciał ci to utrudnić, i tak on nie ma władzy nad tobą. Jeżeli weźmiesz pod uwagę fakt, że w tym właśnie momencie Bóg przekazuje ci klucze, przyjmij w pokorze wszystkie obelgi. Bóg cię nieskończenie kocha, zobaczysz, co się będzie działo. I tymi właśnie, to są klucze do ogrodu. On tam na ciebie czeka. Bóg miłości, Bóg jest naszym Bogiem. Jedynym.